Hej, cześć, witajcie! Z tej strony Oskix.pl, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj jest ze mną...
Siema, z tej strony Bajki, gry.pl.
I dzisiaj gramy znowu w Robloxa. Poprzedni odcinek, który został dzisiaj wrzucony, bo dzisiaj są znowu dwa odcinki, był z Climb Time'a, a teraz gramy w Entry Pointa. I z góry przepraszam, że ten odcinek nie jest nagrywany, znaczy nie jest wrzucony o 17, bo się nie wyrobiłem po prostu. Bo mam jeszcze nie nagrane, ale jest już 16:49, w sumie już 50, można powiedzieć, więc z góry już mówię, nie, na razie nie, na razie nie.
No, Fox.
Patrz, muszę się tu tylko wdrillować.
O, helikopter. Oj.
Alarm włączyłem, bo zacząłem wiercić.
O kurde, ochroniarz.
Szybko, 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 szybko. Także gramy właśnie w Entry Pointa. Także musimy gdzieś dojść, tylko gdzie to ja nie wiem.
No, ja też nie wiem.
Ej, osłaniaj, osłaniaj, osłaniaj.
No, schodzę.
I dźwięk z gry mam wyłączony jak coś.
No. O, siema.
Bo teraz pewnie słyszycie muzyczkę.
Siema.
Siema, siema, siema.
Czemuś ty otwierał te drzwi?
Nie wiem. Bo lubię.
Przecież wiesz, że mogłeś sobie wybić szybę po prostu.
Ale wolę mieć wszystko otwarte. Bo w końcu mam drilla, to go użyję. Dobra, idę tam do tej strzałeczki. A, okej. Pomocy, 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 dobra. Nie wiem, czemu tak panikuję. Ej, ja potrzebuję aż dwie rzeczy wywiercić. SWAT, SWAT! O, osłaniaj, osłaniaj!
Osłań, okej, okej.
Ja potrzebuję dwie rzeczy wywiercić.
Wow! Gościu, ile tu przyszło złoto! Chłopie!
Ja potrzebuję dwie rzeczy. Osłaniaj! Bij!
Osłaniam spokojnie, tylko...
Osłaniaj, osłaniaj. Bo ja potrzebuję dwie rzeczy wywiercić.
Okej, oni są na dole, oni są na dole.
Które się bardzo długo wierci.
Leży. Teraz tamtego.
Załatwić. Dobra, tu na dole nikogo nie ma. Przeładowywuję, przeładowywuję. Osłaniam.
Nie zapomnijcie wbić na kanał bajkifilmygry.pl i zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem.
Dobra. Wow.
U mnie możecie to samo zrobić, jeżeli jesteście nowi.
No kurde, no za dużo ich jest.
Więc
Ja sam se nie dam rady. Ile ich tu jest?
ja mam bardzo mało HP, ja mam bardzo mało HP.
Ale ile ich tu jest?
Nie wiem, ale mam bardzo mało HP.
Chłopie, wyjdźcie. Nie mam ammo. Dobra, mam pistolecik. Ale musimy bo ja całą amunicję
Biorę karabin, biorę karabin, biorę karabin. Bierz karabin, bierz karabin, bierz karabin, bierz karabin.
biorę już.
Szybko i osłaniaj, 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 osłaniaj.
Próbuję! Nie! Dobra, leży.
Szybko osłaniaj, osłaniaj, ja muszę wywiercić jeszcze dół.
Dobra. No nie mam praktycznie amunicji, więc...
No ja też nie. Wyobraź sobie.
Ty dół jeszcze masz wywiercić?
No.
No chyba sobie robisz żarty.
No właśnie nie.
Zamykajcie te drzwi.
Musimy wywiercić tutaj te dwie rzeczy. W sumie ja wywiercić muszę. Ej, szkoda, że tu nie ma drugiego drilla, bo ja bym się zajął górą, a ty dołem.
Zamknij te... No.
Wtedy, ale to trzecia osoba, żeby osłaniała jeszcze.
Wow! O chłopie, to jest... A.
Zabiłem typa.
Nie ma... O kurde.
Chyba go miałem zabić. Ja go miałem zabić? Czy... Chyba tak, ja go chyba miałem zabić.
Czekaj, bo coś tu mogłem kliknąć. Chyba mogłem. Czy... O!
Remove.
No właśnie. Wow, ile ich tu jest? Uciekaj! Nie mam amunicji!
A my mamy... Dobra. Ładuj, przeładowywuj.
Kurde!
Bierz szybko broń. Broń, broń.
Mam broń, mam broń, spokojnie. Zostań. A tu nic już nie ma? Jezu, nie! Ile mam życia? Nie! Zostaw mnie!
Także pierwsza próba nieudana.
Nie! Nie!
Dobra, zgiń, bo już nie żyję dawno.
Kurde.
Także pierwsza próba nieudana.
Wiesz, Seba, o Boże, Oskar, nie musimy też tego przejść na odcinku akurat, co nie?
No, może tak być, że też na odcinku tego nie przejdziemy, bo to była nasza w sumie pierwsza próba z tą misją, bo wcześniej próbowaliśmy jeszcze inną przejść, ale nie udało się.
No. Ale nie, ogólnie szkoda, że amunicji się tu nie da zbierać, tylko cały czas broń trzeba wymieniać, co nie?
Ale dziwnym trafem mam to odblokowane. No, to jest głupie.
A czekaj, może po prostu poczekaj.
Cancel.
Poczekaj.
Ja spróbuję zmienić broń.
Ej, gościu!
No! Ej, broń musimy zmienić.
Gościu!
Ej, zmienimy broń.
Broń da się tu zmienić. Ja zmieniłem sobie broń. Gościu, mam broń inną.
Właśnie, jak się on ten...
Edit loadout. Edit loadout. I masz później tu bronię.
Poczekaj. Edit lo...
Edit loadout.
No właśnie ja nie mam. A, mogę kupić! Dobra, mogę kupić.
No kupić możesz.
Dobra. Dobra, także mam... Mogę kupić jeszcze! Jeszcze lepsze bronie.
Ale nie kup. Ale no poczekaj, ja też zobaczę.
Ale mnie już nie stać na nie. A nie, stać mnie. A, to, bo to jest armor, dobra.
Wow, chłopie. Jakie tu są pukawki. Bye. Kupiłem broń. Finish. Dobra, dawaj, gramy. Gramy, gramy, gramy.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dobra, finish. Ready. Dobra, teraz, ej, z takim pancerzem to ja mogę grać już.
Dobra.
Także teraz dopiero to odkryliśmy, że jest coś takiego.
Jaką broń mam? Mam shotguna.
Ja też. Także teraz, znaczy ja znowu biorę chyba drilla.
Serio.
To będzie lepszy pomysł. Znaczy dobry pomysł. Może chodźmy dołem, chodźmy dołem.
No ja mam tylko shotguna. Ja mam tylko shot... O Boże. Tu będzie ochroniarz, tu będzie... Wykryli mnie.
No chyba sobie żartujesz. Ja potrzebuję zrzucić tą.
Ej no! Jezu, jestem głupi! Załączyłem sobie niechcący autoklikera i strzelałem cały czas.
O nie.
Pyk!
Aha, my mamy tę fotografię ten. Zbierać. Bo mamy to okraść. Dobra.
Pyk! Dobra, ja załatwię.
Ej, jak będziesz miał tę fotografię, to je zbieraj.
Okej. Pyk.
No to ja będę po prostu
Ej, a czemu akurat fotografię?
Mam fotografię. Dobra, zbieram ją.
No, no, no. O nie! Ej!
Dobra, mam. Mam ją. O, kolejna. Dobra.
Dobra, wymieniłem sobie pistolet. Słoty, słot, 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 słot przyleciał.
Tok.
O, tu na dole jest jeszcze. Tu na dole jest jeszcze. Tu na dole są jeszcze są drzwi do wywiercenia.
O kurde, ile słotów.
Ej, osłonij mnie! Chodź tu i mnie osłoniej.
Idę.
Osłonij mnie tu. Bo tu są jeszcze jedne drzwi do wywiercenia całe. Także to chyba tą jeszcze próbę spróbujemy całą i będziemy kończyć.
Nie!
Chociaż nie wiem.
Zostaw.
Osłaniaj, osłaniaj, błagam.
Zostaw mnie.
Jest już połowa.
Ładuję broń, ładuję broń, ładuję broń, ładuję broń.
Jest już połowa. Połowa pierwszego.
Kurde, ten shotgun to nie jest za dobry.
No, ale nie mamy innej broni do kupienia. Nie wiem czemu.
Pyk. Pyk.
Musisz tam osłaniać, osłaniaj, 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 osłaniaj.
Dobra, czekaj, przeładowywuję.
I jeszcze jedna, jeszcze jedno.
Zginę. Ech. O nie! Dobra, dawaj, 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 dawaj. No rób to.
Musisz sobie wymienić broń, wymień broń, wymień broń, wymień broń.
Spokojnie, mam ostatnią amunicję, spokojnie.
Dobra, ja tu już nie mam.
Musisz... No nie! Nie, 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 nie.
To wywalam.
Zamknij. Ej, czemu nie mogę zamknąć drzwi?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie. Co? Dobra, zamykam te drzwi. Nie mogę zamknąć drzwi. Musisz osłaniać, osłaniaj, osłaniaj, osłaniaj.
No nie da się, nie da się.
Osłaniaj szybko.
O kurde, człowieku, ile tu jest słota! Ile tu jest słota!
Zamykaj te drzwi.
Nie! Dobra. O kurde, przeładowuję. Pyk.
Giniesz, giniesz, giniesz!
Nie zginę, nie zginę. O.
Ja muszę ci pomóc.
No, ej, no rób to! Bo ile mam na... No rób to, rób to! Nie ma wyboru! Nie zrobimy tego. No.
Musisz osłaniać, musisz osłaniać, musisz osłaniać.
No jak tylko mogę.
Nie, nie da się tego zamknąć.
Jak tylko mogę. Osłaniam się.
Masz bardzo mało HP.
Nie no, ale jak oni we mnie strzelają? Przecież jestem za ścianą.
Ej, ja muszę to wywiercić. Nie możesz zginąć.
No to wierć! Wierć, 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 wejdź! Wierć! Zginę zaraz. Wierć! Masz to wiercić! Wierć to! No,
No. Jak zginiesz, to będzie dupa, a nie wywiercenie.
no ja już zginąłem.
Schowaj się, schowaj się, chowaj się, chowaj się. Chowaj.
Ale w ciebie strzelają!
Ale mam dużo HP! Chowaj się! Uważa! Uwaga, uwaga!
Dobra.
Weź podnieś tą broń po nim. Podnieś tą broń.
Jestem na jednego hita.
Chodź tu, chodź tu. Uwaga, robimy coś takiego, że musisz przebiec do schodów. Czy ty zginąłeś?
Nie, ale zginę zaraz i zginąłem.
O nie. Ej, chwila.
Oj Boże, dobra, dasz radę.
Tu były wcześniej drzwi.
Musisz sobie dać radę.
Ja nie wiem, gdzie są jeszcze tutaj fotografie.
Uważaj, za tobą słot, za tobą słot będzie szło. Za tobą dwóch słotów, za tobą dwóch słotów. Dobra.
Ej, dobra, muszę szybko to zhakować. Hakuj szybko!
Ja...
Dobra, hakuję.
Strzela ci plecy. Dwóch ci strzela plecy.
Spoko, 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 spoko.
Trzech za tobą.
Ładuj, ładuj tą broń!
Z tyłu jeszcze.
Przeładowywuj!
Z tyłu dwóch. Na dachu są.
O, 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 o.
Na dachu są, ale na dachu nie strzelają. Na dachu nie strzelają.
Spoko, spoko, radzę se, radzę se, radzę. Powiedzmy, że radzę.
Na dachu jeszcze widziałem ich, ale chyba już ich nie ma.
Dobra, mam karabin, mam karabin. 12 ma ammo, ale mam. Szybciej hakuj się. Jest tu coś w ogóle? Dobra, jest.
Przebij szybę. Przebij szybę.
Wiem, właśnie muszę.
No. Ej, ile już odcinek trwa?
Jest 14 minut.
O, no to jeszcze trochę. Myślę, że do 20 minut może.
Poprzedni trwał bardzo krótko dzisiaj. Tak myślę, że...
Plecy, plecy.
Wiem, ale shotguna próbuję wyciągnąć.
Wycofaj się. Za tobą nikogo nie ma jak coś. Wycofaj się! Na spokojnie.
Myślę, że jestem słaby, żebym musiał się wycofywać. Dobra.
Tu jest, dobra.
Dobra, jestem słaby. Jestem...
Otworzył drzwi, otworzył drzwi.
Wiem, że otworzył drzwi.
Plecy.
No, baranie, strzelaj! O nie, dobra, ja zginę, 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 zginę.
Na schodach, na dole na schodach. Na dole na schodach jest.
Zginę zaraz, zginę zaraz.
Na schodach tu jest. O, uważaj! Od prawej i od lewej strony są.
Ej, ciężko te w pojedynkach to zrobić.
No.
Dobra, zrobiłem. No, ej, on jest nieśmiertelny.
Musisz
Jak oni są nieśmiertelni, to to nie ma sensu.
na dół iść, na dół.
Dobra, mam maszynówkę. Mam w końcu maszynówkę.
A po co ty masz tu w ogóle iść?
Nie wiem.
Dobra, szybko, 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 szybko. Obraz tu jest.
A tu jest jeszcze obraz.
Bierz obraz. Masz chyba wziąć ten obraz, wiesz?
No mam. Tak, bo tu jest safe.
Aha, na takiej zasadzie. T4, szybko. Plecy. Dwóch na plecach masz. Dwóch na plecach. Trzech na plecach.
Jezu.
Czterech, pięciu. Czterech.
Ja pitole. Dobra, ginę.
Powoli, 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 powoli. Nie wychylaj się. Poczekaj, niech oni tu wejdą, niech oni tu wejdą. A nie ty. Ej, użyj sobie apteczki może.
Nie ma... Jakiej apteczki?
No ja nie wiem, jak się używa apteczki, ale masz apteczkę, chyba.
Nie mam apteczki!
Aha.
Dobra, sam nie dam rady.
Aha.
Dobra, ej! Ej, mordy!
Ej, bo jest problem.
Jaki? Muszę wiercić, trudno.
Dobra. No jest problem. Nie pomogę ci, bo nacisnąłem B i nie mogę wyjść z widoku kamer.
Tak czy siak mi nie pomożesz.
No ale bym ci przynajmniej mówił, co nie? No.
Widzowie, zostawcie łapkę w górę za to, co ja tutaj odprawiam, bo to naprawdę jest ciężkie.
Widzę tylko, jak ci życie ubywa.
Nie, no serio, znowu mi się skończyło. Amunicja mi się do shotguna kończy. Amunicja do shotguna. Amunicja do shotguna.
No.
Amunicja do shotguna. Dobra, znowu nie mam amunicji do tego. Do maszynówki. Nie mam. Nie mam dlatego.
Dobra, ginę, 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 ginę. Ginę.
Jeszcze masz życie, jeszcze masz.
Ale mało, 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 mało. Szybko, bierz to, bierz to, bierz to.
I ubywa ci. Przeładuj. Przeładuj, bo ci się kończy amunicja.
Dobra, mam to, mam take, take zrobiłem.
Dobra. No masz to, widzę, masz.
Dobra, uciekam.
Masz 5 amunicji jak coś tylko.
O. Co jest? Co jest? Ej! Weźcie, bierzcie mnie szybko! Nie! Nie!
Czy ty na końcu umarłeś?
Nie! Nie! Tak. Nie, widzowie, my robimy speedruna szybkiego.
Ja cię.
Widzimy się, jak zbierzemy już, jak już wywiercimy na te drzwi. Także jesteśmy już po krótkim cięciu. I zhakowaliśmy teraz laptopa i tych drzwi nie musiałem nawet wywiercać, ponieważ ten typek sam wyszedł. O! Mam safe, mam safe.
A. Tak, coś osłaniam. Zamknę drzwi przy okazji.
No. I kupiliśmy sobie też nowe bronie. Jak chcecie więcej odcinków z tego, to w sumie następny odcinek też będzie jeszcze z tej gry i będziemy grali inne misje, myślę. Co ty na to, Daśmas?
No zobaczymy. No, też nie, też jak będę mógł grać, no to oczywiście zagramy.
No, bo albo sam będę robił tę misję, albo nie sam. Też tego nie wiem. Dobra, zhakowało się to? Nie, jeszcze nie.
Albo z naszym drugim kolegą możemy też robić.
No, z panem Winottim może.
No.
Będzie jeszcze. I poczekaj, jak ta gra się nazywała? Daśmas, przypomnij.
Nie pamiętam.
Entry chyba. Entry Entry point, o.
Entry point, entry point.
I jeżeli będziecie chcieli serię, to będzie tylko na moim kanale, więc.
Ej, tych typów tyle tutaj jest, tych broni, że nawet nie mogę zamknąć drzwi.
Aha, perfekt. Dobra. Lecimy do helikopteru.
Tego wszystkiego, że tyle. Już?
No!
What? I ta, zadziała to, tak po prostu to zadziała to.
Totalny speedrun. Nie wiem, nie wiem. Musimy.
Ty używasz helikoptera. Ja osłaniam.
Właśnie nie wiem czemu, ale przez to, że to się tak długo uruchamiało czy coś, to zginąłem.
Uważaj, na dachu. Na dachu są.
Dach, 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 no.
O.
Także szybko nam tym razem poszło. Bo wcześniej 11 minut trwała runda.
Na dachu.
Gdzieś w 10 minut tu dolazłem. A teraz jesteśmy już tutaj w czwartej minucie. Więc mówiłem, że to będzie speedrun.
Wow. Dobra, biorę shotguna. Pyk. Dobra, jednak wezmę pistolet, bo pistolet trochę lepszy.
No, startuj helikopterze. Czy coś tam. Ja nie wiem, musimy chyba zabić wszystkich strażników, ale przecież oni się respią. To jak?
Czekaj, idę zobaczyć, idę zobaczyć. A może te drzwi trzeba pootwierać wszystkie?
Nie, no na pewno nie. No po co?
Nie żeby coś, ale prawdopodobnie amunicja mi się
Nie wiem, ewentualnie mogę ten...
kończy.
A. Ewentualnie mogę... No mogę potwierać to, ale nie ma sensu, wydaje mi się.
No też, moim zdaniem nie ma sensu.
Ale ten helikopter nie chce startować. O, ja nawet do tego już nie mam tego.
Wow!
Amunicji nie mam!
Wow!
Amunicja mi się kompletnie skończyła.
Wow!
Amunicja mi się kompletnie skończyła. Amunicja mi się kompletnie skończyła.
Ja osłaniam cię, ja osłaniam cię. Przynajmniej tak jak umiem cię.
Potrzebuję wziąć ten.
O kurde! Tu jest jakaś broń, tu jest jakaś broń.
Dobra.
No kurde, ile ich tu jest!
Dobra,
Chłopie! Ile was tu jeszcze będzie?
nie wiem, ale mamy bardzo duże problemy. Bo ten helikopter nie chce wystartować.
No.
Halo, helikopter! Dobra, znowu nie mam amunicji.
Ja jeszcze w shotgunie mam amunicję, wiesz? No. Ja jeszcze w shotgunie mam 31 amunicji. A ty, bo ty sobie nie wziąłeś dwóch broni chyba, co nie?
No, ja miałem
Ej, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
z chlebem.
Jest!
Nie, lobby. Dobra, a więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Wbijajcie do Deśmaza, do mnie, zostawiajcie subskrypcję
Tak, zapraszam na mój kanał, zapraszam, zapraszam.
z dzwoneczkami oczywiście. I to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Do zobaczenia. No i cześć!